Witajcie. Ja jestem Arkadiusz, to jest nowy odcinek, nowa seria, która zawita na kanale. Żywe trupy, sezon drugi. W związku z tym, że niedawno skończyłem sezon pierwszy i będąc pod wrażeniem naturalnie tej gry z dwa tysiące dwunastego roku wydanej przez Telltale Games, jest to pełnoprawny kontynuator serii, można powiedzieć. Seria jest oparta na komiksach, z tego co kojarzę, Roberta Kirkmana. Dosyć popularną serię komiksów wydał klient. U nas chyba jednak specjalnie się nie, znaczy przynajmniej ja nie miałem styczności, nie wiem, czy ktoś z was miał. W każdym bądź danym razie spróbujmy, spróbujmy zagrać. Okej, wybór rozdziału, epizod pierwszy, wszystko co pozostało. Więc rozpocznijmy tą przygodę. Mam nadzieję, że będę tak samo zadowolony jak z części pierwszej. Importuj zapis z sezonu pierwszego. Naturalnie. Plik zapisu znaleziony. Proszę bardzo, jedziemy. Zobaczmy, co przyniesie ta odsłona.
Previously on The Walking Dead. What's your name?
I'm Clementine.
You've been all by yourself through this?
I know who you are, and I know you're a killer. It's how the world works now!
Lee, are those bad people dead?
I hope you know what you're doing with her.
I got it! Molly said Crawford is the only place left in Savannah that still has people. That means it must be where my mom and dad are.
Okay, you can come, but you have to promise to stay quiet. Clementine? Clementine! Oh, no.
I know how to be a dad, you know. She wouldn't be exposed to what she has been with you.
Lee, I saw my parents.
I know.
You have to shoot me, honey.
Lee, no.
Find Omid and Christa.
Okej, czyli tutaj mieliśmy krótką retrospekcję poprzednich wyborów i poprzednich konsekwencji. Tymczasem, czy dwie postacie, które widzieliśmy na końcu w poprzednich seriach, to był Omid i Christa? Okej, mamy Clementine, dużo starszą już widać. I tak rozpoczyna się epizod pierwszy sezonu drugiego, Żywych Trupów.
What do you think?
Omid, you can't be serious.
I am.
We are not doing that.
Why not?
No proszę, więc jednak się spotkali.
Come on, Christa. What's wrong with Omid?
We're not calling our baby Omid. One of you is enough. Clementine, a little help here?
Omid the second.
No.
Omid Junior
No.
No właśnie, a co jeżeli to będzie dziewczynka, bo tu widzimy, mamy
You have to admit it has a ring to it.
What if it's a girl?
kłótnię.
Then we name her Christa.
But I'm Christa. I don't want to call her Christa. That's just confusing.
So name her Genevieve. I don't care.
How can you not care? You're not taking this seriously.
I take everything seriously, especially little Omid's future.
Keep talking, and you'll be sleeping in the rain tonight. Remember that time in Barstow?
Vegas weekend? Why don't you, uh, uh, get cleaned up in the girls' room, Clem?
I hope the sink works in there.
I wouldn't count on it. Just be careful and make sure to keep track of your things. We'll be right next door.
Okay.
Dobra, idziemy do kibla. Zobaczymy, co nas tu spotka, bo już spodziewam się, akcja się zacznie.
Hello?
Znając twórców, upewnij się, że w łazience jest bezpiecznie. Użyj klawiszy W S A D, aby się poruszać oraz myszy, aby się rozejrzeć. No dobra, w takim bądź danym razie rzućmy okiem, co my tu mamy. Mamy tu kible, toalety, może tak będzie bardziej stosownie. Otwórzmy więc. O, tutaj szału nie ma.
Gross.
Grafika została zachowana z poprzedniej części, jednak doszły smaczki jak lusterka. Okej, zobaczmy drugą.
Ugh, what's that?
Miś.
Dobra, otwórzmy więc trzecią.
Phew. Good, no one's here. Guess it's safe to get cleaned up.
Więc umyjmy się. Okay, użyjmy butelki wody. No radzi sobie dziewczyna już od samego początku tego sezonu widać, że... No proszę. Ciach i czysto.
Oh, shoot.
Myślę, że tutaj wpadła chyba. Nie? W ogóle możemy zabrać broń? Nie bardzo. Szkoda.
Ew.
Okej. Coś się dzieje.
I see you.
No dobra. Cała nasza...
Get out of there. You're not fooling me. Come on out now.
Dobra, powiedzmy, że to mój pistolet.
It's my gun.
It's mine now.
Give it back.
Why should I? Get out here.
You got anything on you? Come on, let's see.
Jak masz na imię? To tak będzie, będziemy przedłużać
I ain't gonna ask again.
What's your name?
troszeczkę.
My name? Why do you care?
I, I was just wondering.
Stupid. I'm serious. What else you got?
That's it.
Don't lie to me. I'll pop you. Give me what you got. I'm not screwing around. Come on.
Niczego nie mam.
Don't have anything.
Give me that hat.
No.
Where'd you get it? I asked you a question.
Jak pamiętamy, dostaliśmy ją od taty.
My dad gave it to me.
Just give it to me. Junk, junk, junk. Look at all this junk. Shit, shit, and more shit. Why you ain't got nothing good? Not like the last people I got. They had all kinds of good shit. That was a good catch. You ain't got nothing good. You're just a little fish. You gonna cry, little fish? This your daddy? What a bozo.
Okej. Czyli już zaczyna się ciekawie z tego, co widać. Omid.
I didn't mean to. I didn't mean to. I didn't mean to.
Okej.
Oh, God. Omid, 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 can you hear me? Omid.
No to masakra, już na dzień dobry, masakra. No cóż, nie wiem co powiedzieć. Początki tej serii Telltale są troszeczkę, widać, smutne. Okej, szesnaście miesięcy później. Clementine wygląda jak szogun.
Christa, talk to me.
Czyli dziecka niestety nie ma. Co się stało?
This will never work. Look at this. It's pathetic. The wood's too wet to burn. It's more smoke than flame. At this rate, we'll be eating this for breakfast.
Dobra, co jeszcze możemy zrobić?
What else can we do?
Find something that'll burn, maybe. I don't know. Won't be easy in the dark and in the rain. You should be doing this, not me. Tending a fire so you can cook and stay warm. It's something you have to be able to do, Clementine. Otherwise...
Musimy być w ruchu.
We can't stay in one place too long. It's too dangerous. We need to keep moving.
All we do, all we have ever done is move. But we never seem to get anywhere.
I'm freezing.
You think this is bad? Wait till we get up to Wellington. Then talk to me about cold. If we make it. We still have a couple hard months ahead of us. This rain will turn to sleet, then ice, then snow. It won't be easy.
Hmm. Czy tam jest bezpiecznie w tym Wellington?
Is it safe there?
Safer than here because of the cold, or so they say. We just need to keep moving north.
Musimy iść na północ. Okej. Czyli jest jakiś plan. Hmm. Powiedzmy, że tęsknimy za Lee.
I miss Lee.
I'm sure you do. I'm gonna go look for more wood. You just keep the fire lit.
Okej. No, Clementine. Proszę, dorosła dziewczyna. Znajdź zapalniczkę, aby rozpalić ognisko na nowo. No proszę, mamy Lee.
Mamy rysunek, który pamiętamy również z pierwszego epizodu. Daka, Katię i mamy ogień. Proszę, jaka zapalniczka gustowna z motylkiem. Zippo. Dobra, rozejrzyjmy się po naszym obozie. Niespiesznie. Rzućmy okiem na ognisko. Coś tam się piecze. Chomik. Wciśnij i przytrzymaj lewy przycisk myszy, aby zapalić zapalniczkę. Następnie przesuń kursor. Rozumiem. Okej.
Better, but still not enough. The flames are too low.
Szukajmy może jakichś rzeczy. Rejestracja samochodowa, okej. To się raczej nie nada do palenia, ale
This won't burn.
zobaczmy to jedzenie, co to jest w ogóle. No to
This'll never cook.
jakiś jeleń. Dobra, tu mamy coś.
This might burn.
Więc dorzućmy kłodę. Jeszcze może poszukamy czegoś, coś się znajdzie. Co my tu mamy? Mamy podartą kurtkę.
This'll never burn. It's too wet.
Hmm. Okej. Nie do końca wiem, jak tutaj teraz... Aha, wszystko jasne. Spal kłodę. Okej, coś się dzieje. Ktoś się zbliża. A gdzie Christa?
Don't fucking lie to us!
What do you think you're doing?
Give us the truth and you don't get fucking with me.
No jest.
Where's the rest of your group?
I, I'm by myself.
Bullshit! She's lying. Cut the shit, lady.
It's, it's just me.
What the fuck?
Christa, run!
Otrzymał cios. Tak, chyba nie jest dobrze. Będą nas gonić łachy.
Get the fuck over here! Now!
No nie, nie za fajnie.
Come out here, girl. I'm not fucking around. Shit! Get the fuck over here!
Okej. A nowe doszły patenty, widzę.
Oh, whoa!
Okej.
You fucking kidding me?
Leave me alone!
Stop fucking running! Quit squirming! You are on my last fucking nerve!
I co mogę zrobić?
Chicken!
Co tu się dzieje w ogóle? Uuu. Okej. Kurczę. Dobra, urwało mu dłoni. What the fuck? Dobra, kit z nim. Uciekaj. Okej. Co tu się dzieje w ogóle? No szok. Szok na dzień dobry. Te gry są po prostu majstersztykiem. Okej. Ciekawe co z Christą jednym słowem też chciałbym zapytać. No i Clementine. Ważne, że żyje. No tam było nie za fajnie. Zimno.
Hello?
Okej. Mamy kajak.
Zapomniałem wspomnieć, Graj po polsku spolszczyło grę. Warto chłopakom dać tutaj respekt i szacun. Hmm. Czyli jakiś kajak rozbity.
Christa, are you there?
No właśnie, gdzie jest Christa? Martwy szwendacz. Co on ma w głowie? Znak? Na to wygląda. Znak od Boga. No i tam możemy iść dalej. Tu mamy grób. Rozumiem. No dobra, w takim bądź danym razie idźmy do ścieżki. Martwy szwendacz to trochę takie, jak można zabić kogoś, kto nie żyje, tak? Filozoficznie, tak mnie naszło. Okej. Jesteśmy w lesie. Widzę, że szału też nie ma. Gdzie są zwierzątka w ogóle jakieś? Coś? Nic? Okej, mamy znak ostrzegawczy. Możesz napotkać. Kojoty. Powalone drzewo. Okej. Tajemnicza ścieżka w głębi lasu. Zaprowadzi Clementine. O, zimno. Do.
No, rewelacja. A propos zwierzątek. Coś słychać. Okej. Kruki. Dobra. Co to? No proszę. Pies.
It's okay, boy. It's okay.
Hmm, co możemy zrobić? Pogłaskać psa, no bo co innego.
Okay, you don't like that. Got it. Sorry.
Tutaj coś tam się widać dzieje.
What's he doing?
Wracaj.
Hey, what'd you find, boy? Where are you going? Wait up!
Okej.
Hello?
Pełna dyskrecja.
Looks pretty run over, but you never know.
No, wypadałoby coś zjeść.
Let's look around for some food.
Okej, ale przeszukiwaniem tego obozu i dalszymi przygodami Clementine już w następnym odcinku. Na dziś dziękuję. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę. Jeżeli chcesz podyskutować, zostaw komentarz. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Mówił Arkadiusz i to był pierwszy odcinek nowej serii The Walking Dead sezon drugi. Wszystkiego do-, dobrego dla Ciebie i do zobaczenia, do usłyszenia już wkrótce w następnym odcinku. Cześć!